Salam, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale KotPerski. Cieszę się, że jesteście na moim kanale i mam nadzieję, że te wszystkie filmy, jakie nagrywam dla Was tutaj z Iranu, Wam się bardzo spodoba. A dzisiaj chcę rozmawiać na temat muzyka popowa w Iranie i opowiadać dla Was historię tej muzyki w Iranie, jak to się w ogóle zaczęło i jakie są gwiazdy tej muzyki. I tak w obecnym czasie, jakie muzyki najbardziej Irańczycy słuchają i w ogóle jak brzmi ta nasza dzisiejsza popowa muzyka. I mam nadzieję, że Wam się spodoba. Muzyka popowa w Iranie to zaczęło się od około 60 lat temu przez takich gwiazdów jak Vigen, Aref i Sattar. Tak naprawdę to mówi się, że po raz pierwszy na piosenkach Vigena pojawili się takie instrumenty jak gitara oraz perkusja, co było dla Irańczyków bardzo dziwne, bo główna muzyka, jaką Irańczycy wtedy słuchali, to była raczej tradycyjna muzyka takich, które wykonywali takie śpiewaki jak Banan i Taj Esfahani. Oczywiście o nich powiem w drugim odcinku, ale Vigen to chyba można powiedzieć, że on jest prekursorem takiej muzyki w Iranie. I do dziś wszyscy Irańczycy pamiętają go przez jednej piosenki niego pod tytułem Ra'na.
قد و بالای تو رعنا رو بنازم، تو گل باغ تمنا رو بنازم، تو که با شیوه‌گری از همه دل می‌بری، منو شیدا می‌کنی چرا نمیرقصی؟ تو که با موی طلا قد و بالای بلا، فتنه برپا می‌کنی چرا نمی.
Ta Ra'na to zawsze to nadal aż do dziś gramy taką muzykę na swoich weselach szczególnie, bo to jest zawsze uważane za jedną z najweselszych piosenkach w historii perskiej muzyki. A ten drugi, czyli Aref, on najbardziej jest znany przez tej jednej piosenki pod tytułem Soltane ghalbha.
یه دل می‌گه برم برم، یه دلم می‌گه نرم نرم، طاقت نداره دلم دلم بی تو چه کنم.
Tak naprawdę jak słuchamy Aref, imię Arefa, to od razu nam wszystkim Irańczykom przypomina się o taką piosenką. To jeszcze był muzyka dla jednego bardzo znanego starego filmu irańskiego. I jeszcze warto też wymienić nazwę Sattara. Sattar też miał kiedyś bardzo, bardzo dużo fanów i ciągle, może to nie jest tak raczej teraz według dzisiejszego pokolenia jako gwiazda albo że taki bardzo ulubiony, ale mało kto go nie zna.
دوتا دستام مرکبی، تموم شعرام خط خطی، پیش شما Shaazdeh khanum منم فقیر پاپتی. غرور و بردار و ببر، دلم میگه دلم میگه، غلامی رو به جون بخر، دلم میگه.
A kilka lat później, czyli na środku latach 60., czyli prawie 50 lat wcześniej, pojawili się przede wszystkim trzy gwiazdy w perskiej muzyce, którzy do dziś są uważane za największych artystów perskiej muzyki, czyli Ebi, Dariush i Googoosh. Każdy uważa, że co przynajmniej jeden z nich jest największy śpiewak w perskiej muzyki. Co do Ebi, bardzo dobrze pamiętam, że moja babcia bardzo go lubiła, moja mama go uwielbia i ja też osobiście, mimo tego, że tak bardzo często nie słucham perską muzyką, ale go bardzo lubię i właśnie bardzo chciałbym, żebym kiedyś w końcu był w jego koncercie. Mogę wymienić taką piosenkę pod tytułem Pooste shir. Albo co do Googoosh na przykład Gole bi goldoon, albo Pol na przykład i jeszcze Dariush na przykład Yavare Hamishe Mu'min.
قلب تو قلب پرنده، پوست اما پوست شیر، زندون تنو رها کن ای پرنده پر بگیر.
ای که بی تو خودمو تک و تنها می‌بینم، هر جا که پا می‌ذارم تو رو اونجا می‌بینم.
می‌گفتی بی تو هیچم، با من بمون همیشه، نباشی من میمیرم، گل بی گلدون نمیشه. چه اشتباهی کردم، حرفاتو باور کردم، چه اشتباهی کردم، حرفاتو باور.
Właśnie w tym samym czasie też warto wymienić trzech imion, trzy kobiety, trzy śpiewaczki, którzy też mają bardzo, bardzo dużo fanów i właśnie też pojawili się w tym samym czasie, czyli jakieś 10 lat przed islamską rewolucją w Iranie. I oczywiście po pierwsze muszę powiedzieć o Haydeh.
گل سنگم، گل سنگم، چی بگم از دل تنگم، مثل آفتاب اگه بر من نتابی سردم و بیرنگم. گل سنگم، گل سنگم، چی بگم از دل تنگم.
Może ten dzisiejsze pokolenie nie lubią takie muzyki i piosenki, ale jednak ona jest zawsze uważana za może nawet najlepszą śpiewaczką i zdecydowanie jeden z najlepszych artystów w popowej muzyce perskiej. Jeszcze kilka lat przed rewolucją islamską w Iranie w roku 1979 pojawili się jeszcze dwa śpiewaki w Iranie, które bardziej śpiewali raczej społeczne i polityczne. I to było bardzo spowodowane przez taką polityczną sytuację, jaka wtedy opanowała na społeczności. I dlatego oni mieli bardzo dużo fanów przez nasi intelektualiści. Jeden był Farhad, a drugi był Fereidoon forughi.
وقتی از بخت خودم حرف می‌زنم، چشام اشک بارون میشه، تو می‌دونی. عمری غم تو دلم زندونیه، دل من زندون داره تو می‌دونی.
جغد بارون خورده ای تو کوچه فریاد می‌زنه، زیر دیوار بلندی یه نفر جون می‌کنه. کی می‌دونه تو دل تاریک شب چی می‌گذره.
Oni do dziś mają taki, też mają swoich fanów i jest bardzo ciekawe, że nadal aż do dziś takie bardziej intelektualiści nasi ich lubią i właśnie taki gatunek muzyki, jaki oni wykonywali aż do dziś, co rok na rocznicę śmierci Fereiduna Forughiego, tak na przykład, bardzo dużo osób, studenci pojadą pod jego grobem i grają na gitarze i śpiewają jego piosenki, co oczywiście jednak to nie do końca spokojnie mogą coś takiego robić. To wszystko jeszcze przed rewolucją islamską, ale po wybuchu rewolucji w Iranie sytuacja bardzo dramatycznie się w Iranie zmieniła i między innymi muzyka tak ogólnie została, mogę powiedzieć, że niewolna w Iranie i nie było żadnych koncertów, nie było możliwości, aby w ogóle wydawać żadnej muzyki, tylko tych, którzy są rewolucyjne, mogę powiedzieć. I z tego powodu większość śpiewaków, jeżeli nie powiem, że wszyscy, uciekli z Iranu i pojechali głównie do Ameryki, na takim mieście Los Angeles. I stamtąd zaczynało się być takie słowo, taki może nawet gatunek w perskiej muzyce, jaki znamy do dziś aż do muzyki Los Angelesi, czyli muzyka z Los Angelesu. I w tym czasie, jakiś przez 20 lat po rewolucji, może największe i najpopularniejsze gwiazdy w perskiej muzyce, którzy się pojawili, byli takich jak Shahram Shapare i jeszcze na przykład Leila Forouhar i Faramarz Aslani. Akurat Faramarz Aslani ma jedną piosenkę Age ye ruz beri safar, która grają wszyscy gitarzyści w Iranie, czyli ktokolwiek, co chce nauczyć się, uczyć się granie na gitarze, jeden z pierwszych piosenki, jakie gra, to jest właśnie ta piosenka.
اگه یه روز بری سفر،
بریز پیشم بی خبر، اسیر رویاها میشم، دوباره باز تنها میشم. به شب میگم پیشم بمونه، به باد میگم تا صبح بخونه، بخونه از دیار یاری، چرا میری تنها میذاری؟
Mniej więcej około 20 lat temu sytuacja polityczna i kulturalna w Iranie bardzo się zmieniła i stała się coraz bardziej otwarta, co dała taką okazję do wielu osób, aby wydali, tworzyli i nawet wykonywali muzykę w Iranie. Właśnie w tym czasie pojawił się w Iranie taki zespół, który może przez 5 czy 7 lat to było, oni byli gwiazdami i w ogóle to było taka coś wyjątkowo tak naprawdę, taka muzyka, jakie oni grali tutaj w samym Teheranie, w samym Iranie. <clears throat> Ten zespół był nazwany jako Guruhe Arian. Guruhe Arian.
گفتی میخوام رو ابرا همدم ستاره هاشم، تو تک سوار عاشق من پری قصه هاشم.
گفتم به جای شعر و قصه های بچگونه، با هم بیا بسازیم زندگی رو عاشقونه.
ما دوباره پرواز مرغ عشقی، پر میگیریم تا اوج آسمون ها.
I oni wykonywali kilka z najlepszych muzyków w perskiej popowej muzyce i wykonywali koncerty. To było bardzo po prostu wyjątkowe, ponieważ młode chłopaki i dziewczyny wykonywali, grali muzykę, instrumenty. To po prostu było taki początek dla takie nowe pokolenie w Iranie, nowe śpiewaki, którzy mieszkają w samym Iranie i tutaj wykonują swoje muzyki. I oni do dziś są gwiazdami, ponieważ to od 15 lat oni grają, śpiewają i mają bardzo dużo fanów. I spowodowało to wszystko do tego, że teraz Irańczycy przez ostatnich 10 lat co przynajmniej głównie słuchają muzyki, którzy zostali wykonywani tutaj w samym Iranie. Przede wszystkim mogę wymienić o takich nazwach jak Mohsen yeganeh, Reza sadeghi, Sirvan khosravi, Farzad Farzin. Z tego co wiem, to chyba one są najbardziej znane i popularne i mają bardzo, bardzo dużo fanów.
تظاهر می‌کنی عاشقمی، این بازی هر روز نترس. آدم دم رفتن همش دلشوره می‌گیره، دو روز بگذره این دلشوره ها از خاطرت میره. قول میدم سخت نیست، لااقل برای تو راحت باش. دورم از تو و دنیای تو راحت باش. هیچکس نمیاد جای تو، دلشوره دارم من واسه فردای تو.
می‌گفتی زندگی وقتی تو با من نیستی پوچه، آهای بارون پاییزی، کی گفته تو غم انگیزی؟ تو داری خاطراتم رو تو ذهن کوچه میریزی، آهای بارون پاییزی.
سلامتیت که غمت قشنگه، سلامتی دلت که تیکه سنگه، خرابتم قشنگ‌ترین گناهم، سلامتیت رفیق نیمه راهم، سلامتیت که غمت قشنگه، سلامتی دلت که تیکه سنگه، خرابتم قشنگ‌ترین گناه.
Ale jednak cała ta sytuacja, która dzisiaj jest bardzo otwarta, zdecydowanie otwarciej niż kiedyś było, nie wiem, 20 czy 30 lat temu w Iranie. Ale oczywiście nie wszyscy mogą tutaj spokojnie, uważają, że mogą spokojnie pracować i między innymi z tego powodu, że szczególnie mają strasznie duży problem z teledyskami, wykonują, tworzą swoje muzyki i śpiewają w innych krajach. Więc mogę tutaj i warto tutaj wymienić o kilku nazwach, którzy są przede wszystkim, koniecznie muszę powiedzieć o takim śpiewaku, który się nazywa Shadmehr Aghili albo po prostu Shadmehr.
باید تو رو پیدا کنم، شاید هنوزم دیر نیست. تو ساده دل کندی ولی تقدیر بی تقصیر نیست. با این که بی تابه منی، بازم منو خط می‌زنی، باید تو رو پیدا کنم، تو با خودت.
I naprawdę on ma dużo fanów w Iranie. Ja też kilka z jego piosenkach też lubię. <clears throat> On zaczynał swoją karierę tutaj w Iranie, nawet był kiedyś aktorem, grał w kilku filmów, ale potem miał jakieś tam problemy i postanowił, aby mieszkać i wykonywać swoje muzyki w innym kraju. Myślę, że teraz jest w Kanadzie. Ale i też są takie inne, którzy, tak na przykład jak Sasy. Sasy też ma bardzo kontrowersyjne prywatne życie, ale szczególnie młodzieży bardzo go słucha i lubi i on raz co jakiś czas nawet, ponieważ jego piosenki zostaną hitem i on robi takie wezwanie. Ostatnio wiele, wiele osób, dziewczyny czy chłopaki, młodzieży, to nagrywali, jak tańczą na ulicach w Teheranie z jego piosenką.
وای بدنو ببین جون بابا، خودتو بلرزون بابا، همه میگن ساسی پاشو همه رو برقصون دادا.
آقامون gentleman gentleman ه،
این خانومم عشق من عشق منه،
آقامون gentleman gentleman ه.
این خانومم عشق من عشق منه.
I oczywiście nie ma opcji, aby rozmawiać o perskiej muzyce, nie wymienić o Arasza. Ja już słyszę jego imię od około 15 lat temu, ale ciekawy fakt jest tym, że Arash może nie do końca, nie na 100% można powiedzieć, że on jest gwiazdą dla Irańczyków. Oczywiście chyba wszyscy Irańczycy już teraz go znają albo słyszeli jego imię, co przynajmniej, jeżeli nie do końca jego piosenki. Ale ja zauważyłem to, że jednak on jest bardziej znanym w zagranicy, czyli jest bardziej międzynarodowy. I to jest kiedyś było dla mnie bardzo szokujące i dziwne, że jak moje znajome z innych krajów tak dobrze go znali i powiedzieli o nim, a ja po prostu myślałem, że dlaczego akurat Arash? Ale to jest bardzo miło, że jednak on jest bardzo udany w zagranicy, chyba jedyny może śpiewak, że taki ma międzynarodową popularnością.
تک و تنها توی این اتاق بی تو
هستم. حالا بی تو اینجا در به در بارون میباره، توی این شب بهاری تو دور از من، بیا اینجا ستاره به من بگو.
No i tak staram się, aby szczególnie na swoim fanpage'u na Facebooku wam podzielić z wami kilka różnych linki do różnych piosenków, które każdy został kiedyś hitem w Iranie i wielu, wiele, wiele Irańczycy na pewno ich lubią, więc na pewno obserwujcie też moją stronę na Facebook, mój fanpage. Ale chciałem też dodać trzy swoje najbardziej ulubione śpiewaki w Iranie, których bardzo lubię i uwielbiam. Przede wszystkim mój ulubiony, moja gwiazda, którego bardzo, bardzo, bardzo często słuchałem, szczególnie wtedy jak byłem nastolatkiem, koniecznie jest Siavash Ghomayshi. To jest bardzo dla mnie trudne, aby powiedzieć, która piosenka Siavasha to mogę wam polecać, ale mimo wszystko polecam jeden z jego najbardziej znanych piosenki pod tytułem Farangis. I jeszcze druga ulubiona śpiewaczka moja jest Googoosh na pewno. Ja bardzo ją lubię i ona bardzo mnie przypomina o mojej mamie, bo moja mama też bardzo ją lubi i słuchała o ją zawsze. I taka piosenka jak Kavir albo Pol, to ja bardzo ich lubię. I trzeci mój ulubiony śpiewak też jest Ebi. I akurat chcę wam polecać taka piosenka, żeby bardziej wam dawać ideę, jak może brzmieć irański, bardziej wesoła rytma i wesole piosenki. Więc proponuję taka piosenka jak Medad rangi.
می‌خونم آخ که دیگه فرنگیس، عشق تو داغونم کرد، به کی بگم که چشمات تو غصه زندونم کرد. دلم شده دیوونه، خدا خودش می‌دونه، کوچه دلش می‌گیره، سکوتشو میشکونه، پنجره ها با فریاد میگن کی باز می‌خونه.
برای خواب معصومانه عشق کمک کن بستری از گل بسازیم، برای کوچ شب هنگام وحشت کمک کن با تن هم پل بسازیم، کمک کن سایه بونی از ترانه برای خواب ابریشم بسازیم.
روزا با تو زندگی رو پر از قشنگی می‌بینم، شبا به یاد تو همش خوابای رنگی می‌بینم. چشم تو رنگ عسل، توی چشم تو نگاه مثل شابیت.
Mam nadzieję, że Wam się uda znaleźć może kilka piękne, ciekawe i miłe piosenki, ładne piosenki irańskie, które Wam się spodobają. Jeżeli tak, to byłbym bardzo wdzięczny, ponieważ jestem bardzo ciekawy, aby zobaczyć, jakie perskie muzyki Wam się najbardziej spodobają i czy mogliście przez takich imionach, jakie ja dzisiaj wymieniłem, może kogoś, jakiś nowy, ulubiony artyst albo śpiewak znaleźć w perskiej muzyce. Mam nadzieję, że tak. Koniecznie kontynuuję ten temat o muzyce w Iranie i będą jeszcze porozmawiać o innych gatunków i innych artystach w historii irańskiej muzyki. I mam nadzieję, że takie filmy i ten temat tak ogólnie Wam się spodoba. Więc nie zapomnijcie, abyście skomentowali pod tym filmem i żebyście jeszcze ze mną podzielić swoje ulubione piosenki i muzyki i oczywiście ulubione tematy, o których chcielibyście, żebym porozmawiać tutaj na tym kanale i w tych filmów. To jest dla mnie coś bardzo, bardzo miłego czytać wasze komentarze i tak naprawdę dziękuję serdecznie za wasze wsparcie i wszystkich miłych słów i komentarzów, jakie podzielicie ze mną. Naprawdę jestem pod wrażeniem i serdecznie dziękuję. Zapraszam w takim razie do następnego odcinku za tydzień i życzę Wam wszystkich Polaków kochanych bardzo, bardzo miłych czas i wszystkiego co naj. To pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Pa, cześć, chodafes.